A kuku! Witam moje dzieci kochane, witam was, moje śliczne, malutkie, wspaniałe. Mam dzisiaj dla was kolejną historię, opowieść biblijną. I ostatnia, na pewno pamiętacie, była o Abrahamie. A dziś przeczytamy o jego synu, który miał na imię Izaak. Pamiętacie, że Sara dała mu tak na, mi-, na imię, ponieważ Izaak, imię Izaak oznacza śmiech, a narodziny Izaaka wprowadziły radość i śmiech do życia Sary i Abrahama, którzy czekali na narodziny swojego syna bardzo, bardzo długi czas. Posłuchajcie, co się dalej wydarzyło. Abraham i Sara byli dumni ze swojego synka Izaaka. Kiedy Izaak dorósł, Abraham zapragnął znaleźć dla niego odpowiednią żonę. Ale lud kananejski nie oddawał chwały Panu Bogu tam, gdzie mieszkali, i nie kochał Pana Boga. Abraham więc powiedział Izaakowi tak: twoją żoną powinna być kobieta, która tak jak my kocha Pana Boga i wierzy w Niego całym sercem. Dlatego poproszę mojego wiernego sługę, żeby znalazł dla ciebie żonę, która kocha Pana Boga i która kochać będzie bardzo ciebie. Abraham wezwał swojego sługę i powiedział mu tak: chcę, żebyś znalazł żonę dla Izaaka. Rodzina mojego brata mieszka w mieście, które leży daleko stąd. Pójdź tam i znajdź kobietę, która będzie odpowiednią żoną dla mojego syna Izaaka. Sługa zabrał ze sobą w tą długą wyprawę dziesięć wielbłądów. Wziął też złoto, srebro i piękne ubrania. Kiedy dotarł do miasta, o którym mówił Abraham, jego zwierzęta były bardzo spragnione. Zatrzymał się więc przy studni, by je napoić. W tym momencie do studni podeszła piękna dziewczyna. Zapytał ją: jak się nazywasz? Mam na imię Rebeka, odpowiedziała. Jak się okazało, Rebeka należała do rodziny Abrahama. Jej dziadek i Abraham byli braćmi. Rebeka była bardzo miłą dziewczyną. Pomogła mu napoić wielbłądy i zaproponowała mu także miejsce do odpoczynku. Możesz zatrzymać się u mojej rodziny, powiedziała. Sługa podziękował jej i poszedł za nią do domu.
Jej rodzina bardzo ciepło go przyjęła i zadawała wiele pytań odnośnie Abrahama i Sary. Sługa cały czas obserwował Rebekę i jej się przyglądał. Pomyślał, byłaby dobrą żoną dla naszego Izaaka. Więc odważył się i zapytał ją o to, czy chciałaby zostać żoną Izaaka. Ten pomysł bardzo wzruszył Rebekę oraz jej rodzinę i z radością odpowiedziała: tak, bardzo chcę. Sługa w podziękowaniu dał jej rodzinie wiele prezentów. Dał im złoto i srebro, a Rebece i jej mamie dał piękne ubrania. Rebeka była gotowa z nim wyjechać. Spakowała wszystko, co posiadała i ruszyła w drogę. Jej rodzina poprosiła Boga, by opiekował się Rebeką, a potem wszyscy się pożegnali. Rebeka i sługa Abrahama wyruszyli w drogę do Izaaka. Moje kochane dzieci, może wam się to wydawać dziwne, że w tej historii Izaak nie poznał Rebeki przed ślubem, ale kiedyś tak było. To bardzo często rodzice decydowali o tym, kto będzie czyimś mężem i żoną. Abraham chciał dla swojego syna jak najlepiej, dlatego chciał, żeby miał żonę, która będzie kochała Pana Boga, bo wiedział, że jeżeli będzie kochała Pana Boga, to będzie też kochała Izaaka. Najlepszy wybór w naszym życiu, w każdym przypadku, to ten, który dyktuje nam Pan Bóg. On zna nasze serca, zna serca naszych przyjaciół, ludzi, którzy są koło nas. I to, co On dla nas wybierze, jest najwspanialsze i najcudowniejsze, ponieważ On naprawdę nas kocha. Pomódlmy się teraz, kochane moje dzieciaczki. Zawołajcie mamę, tatę, babcię, dziadzia, kogo tam chcecie. I pomodlimy się o to, żeby nasze serduszka zawsze były gotowe na to, żeby przyjąć to, co Pan Bóg dla nas przyszykował. Żebyśmy potrafili ufać Mu i wierzyć, że to, co On chce nam dać, jest dla nas najlepsze. Pomódlmy się, kochane. Kochany nasz tatusiu, który jesteś w niebie, dziękujemy Ci za to, że Ty się o nas troszczysz cały czas, że Ty jesteś dla nas pełen dobroci, miłości, że to wszystko, co Ty dla nas wybierasz, jest najlepsze.
Pomóż nam zawsze godzić się z Twoim wyborem. Pomóż nam zawsze, Panie, słuchać tego, co Ty masz dla nas i wybierać to, co Ty masz dla nas. Kierować się zawsze, zawsze kierować się Twoimi wskazówkami przy najdrobniejszych wyborach, Panie, bo wiemy, że Twoja droga, to jak Ty nas prowadzisz, jest dla nas najlepsza, jest doskonała. Dlatego prosimy Cię o to, abyś dawał pokój do naszych serc, abyśmy zawsze w pokoju i w zaufaniu, w zaufaniu przyjmowali to, co Ty nam dajesz. Dziękujemy Ci za tą historię, że mogliśmy jej dzisiaj posłuchać, nauczyć się tak dużo. Prosimy Cię, Panie, zaopiekuj się nami, całą naszą rodziną. Daj nam dobry sen, dobrą noc, abyśmy wypoczęli, a rano obudzili się pełni radości w naszych sercach z tego powodu, że Ty, nasz dobry Ojciec, jesteś przy nas zawsze. Prosimy Cię, Ojcze, o to wszystko w imieniu ukochanego naszego Pana Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Amen. Amen i dobranoc, moje robaczki kochane. Widzimy się jutro na bajeczce, a na historiach biblijnych w następną niedzielę. Pa, pa! Dobranoc, pa, pa!